Witam w kolejnym, bardzo króciutkim filmiku. Już wysunę zaraz szufladkę tego opakowania wraz z Amouage Opus 4. To jest generalnie seria biblioteczna, jeżeli chodzi o markę Amouage. Ja mam bardzo dużą ilość flakonów w kolekcji, jeżeli chodzi o tę markę. Natomiast z serii tej opusowej, tej bibliotecznej mam w tym momencie, jeżeli chodzi o flakony czwórka oraz dziesiątkę, która jest takim klimatem różano, taki trochę, tam jest też chyba werniks, no tak generalnie takie troszeczkę meblarskie skojarzenie, taka tajemniczość, emocjonalność, ogromne parametry. Czwórka jest takim klimatem dosyć orientalnym, przyprawowym, korzennym, natomiast tam jest ogólnie kmin i mam wrażenie, że to jest tak dosyć właśnie może jednak zbyt kuchenno-jadalnie jak dla mnie, chociaż jak poznawałam ten zapach, to odbierałam go jednak troszeczkę inaczej, ale po prostu wraz z poznawaniem różnych zapachów, później jednak się testuje, porównuje i po prostu też te zapachy na skórze potrafią się już wtedy inaczej układać. Także ten raczej ze mną nie pozostanie. Dziesiątka ze mną pozostanie. Mam w odlewkach też irysa z serii opusowej oraz mam też ich skórę, chociaż jest dla mnie ona zbyt ciężka. Zdecydowanie jest to taki klimat motocyklowy, szorstki, wytrawny i bardziej męskawy. To jest Opus 11, jeżeli chodzi o tę skórę. Dziesiątka to ten z różą. Tutaj mamy czwórkę przyprawową. Irys, już nie pamiętam, szóstka albo siódemka. To też mam właśnie w mniejszej ilości, natomiast chyba kiedyś nagrywałam o tym irysie. To nie jest taki zapach, który ja muszę mieć w postaci flakonu. Także póki co chyba z tych opusowych, które ja poznałam, bo nie poznałam wszystkich, albo też nie poznałam wszystkich tak mocniej, to jednak dziesiątka chyba mimo wszystko najbardziej mi przypadła do gustu. A ogólnie z marki Amouage mam też Reflection, czyli frezję z magnolią wiosenne kobiece, mam też zielony braken, mam też z kwiatem wiśni i taką migdałowością Love Blossom, mam Lilac Blossom, mam też troszeczkę innych ilości, jeżeli chodzi o odlewki. Miałam flakon Figment. Widzę, że już chyba się czas nagrywania kończy.